Cześć, tu hikomikos. Dzisiaj otworzymy sobie drugą część booster boxa, który kupiłem w Pokémon Center, a wy możecie zamówić swojego na pokemonshop.pl w super cenie 490 zł.
Złapię, złapię, czy już wszystkie są? Pokemon!
Także jak chcecie, możecie sobie zamawiać, a my dzisiaj otwieramy drugą połowę booster boxa Astral Radiance. Ostatnio trafiliśmy wymarzoną kartę Cynthia z Garchompem V na Trainer Gallery, a dzisiaj druga część unboxingu boosterków.
A wszystkich 150 lub więcej jest. Ja mistrzem Pokemon zostać tak bardzo chcę.
No i jedziemy z tematem. Jakbyście chcieli, możecie sobie nadal zamówić właśnie boostery Astral Radiance na pokemonshop.pl. Suszarka do włosów oraz Regigigas Holo. Ok, buty treningowe i tak dalej. Bardzo lubię ten dodatek Astral Radiance. Otwierałem już Elite Trainer Boxa z tego dodatku. Bardzo fajne dropy siadły, w tym karta Radiant. W poprzedniej części unboxingu Booster Boxa również siadł mi fajny drop. Możecie sobie zobaczyć również ten filmik tutaj, klikając w zakładkę, a jak nie, no to pod koniec filmu wyskoczy Wam okienko, gdzie będziecie mogli sobie kliknąć. Wow, no Astral Radiance, no to dobry dodatek. Zaraz po Brilliant Stars naprawdę szokuje dropami z tego setu. Fajne Pokemony z gry Pokémon Legends Arceus, wspomnienia wracają, Dartrix Reverse i hisuański Lilligant V. Wow, czy wy to widzicie? Mamy V. Super karta. W ogóle hisuańskie Pokemony mają inne formy. Tak jak widzicie, Lilligant różni się od tego Lilliganta z piątej generacji, bo w regionie Hisui posiadają Pokemony swoje różne warianty. Jak zapewne oglądaliście moją serię na kanale Zagrajmy w Pokémon Legends Arceus, no to wiecie, że tam Pokemony inaczej wyglądają. Mamy Radiant Greninja. Wow, Regice'a też mamy. Błoto i ostre kary. Wow. Ostre kary mam dzisiaj na obiad. Radiant Greninja. Ja nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. Czemu mam takie dobre szczęście teraz ostatnio do tych kart? Że wszystko to, co chcę, mi leci. Astral Radiance. A wy, jeśli macie pecha i na przykład nie trafia się wam nic w boosterkach, nie macie szczęścia do normalnych boosterów, to powstały takie boostery jak Ekstremalne Spotkanie. Roxanne Reverse, Hisuiańska Braviary, V-Star Uxie Kamado. I w tym ekstremalnym spotkaniu, słuchajcie, macie gwarantowaną kartę EX, GX lub V. To jest gwarancja specjalnej, rzadkiej karty. Na stronie pokemonshop.pl z kodem hikomikos możecie zamówić te oto boosterki, a na Dzień Dziecka dostaniecie gratis 10 kart Pokémon do każdego takiego boosterka na pokemonshop.pl. Nadal dostępny jest preorder Astral Radiance Booster Box za 490 zł, Elite Trainer Box 160 zł, V-Star Kleavor 129 zł, V-Star Lucario 159 zł, Booster Box Display 139 zł, Ultra Pro Top Loader koszulki 69 zł i jest również skup bulku kart. Ekstremalne spotkanie 49 zł, do tego gratis 10 kart Pokémon na pokemonshop.pl. No to co? Nie czekamy. Booster boxy mają to do siebie, że zawierają 36 paczek z kartami Pokémon. Zostało niewiele sztuk. Na Dzień Dziecka możecie się jeszcze pośpieszyć, żeby zdążyć z zamówieniem tych boosterków, bo kolejna dostawa dopiero będzie w lipcu. Także jeszcze na Dzień Dziecka można się załapać. Zostały ostatnie sztuki. Tu mamy hisuiańskiego Qwilfisha, hisuiańskiego Avalaga, Energię, Piloswine'a, Choya i Yanmegę. Także ekstremalne spotkanie to jest fajna forma wsparcia kanału Hikomikos, bo dzięki temu mogę powiększać swoją kolekcję, rozwijać swój kanał na YouTubie, nagrywać coraz więcej openingów kart Pokémon. Miltank Reverse i Hisuiański Samurott, bardzo ładna karta, nice. Energia Purugly, Azelf, Switch Card. Powiem Wam, że Astral Radiance to naprawdę dobry dodatek. Szczerze go polecam. Szczerze go polecam po tych unboxingach trzech, które teraz zrobiłem. Wszystkie karty prawie, które chciałem. Jeszcze Misty Starmie to byłby sztos totalny. Drifblim Reverse. Hisuiański Samurott Vista. Trafiłem pierwszego w Elite Trainer Boxie, a teraz trafiłem Vistara w Booster Boxie. No naprawdę. Wow. Wow. No po prostu super. Pokémon Shop, zawsze dobry drop. Hisuiański VSTAR na propsie. Hisuiański Samurott VSTAR. Nice. Naprawdę. To mi się podoba. To mi się podoba. Kolejna saszetka. Kolejny boosterek i kolejny drop. A mamy tutaj Scythera, Togepi, Combee, Chatota, Drifluna, Hisuiański Lilligant, to jest rzadka karta. I jeszcze tutaj Overqwil, ok. Energia, Turbo Suszarka, Cyllene. Dobre dropy. Udany unboxing, udany unboxing. Lubię takie zakupy w Pokémon Center robić. A wy jeśli chcecie, no to na pokemonshop.pl z kodem hikomikos moja karta z autografem gratis. A Astral Radiance to świetny dodatek. Polecam go trenerom początkującym. Fajne tutaj można... O, świątynia Sinnoh! Bardzo piękna. Aż mi się przypomniały wspomnienia z mojego wyjazdu do Grecji, połapanie regionalnych Sigilyphów. No, trzeba by takie coś powtórzyć. Teraz będę w Berlinie i jest taki bilet za 9 euro, gdzie można sobie pojeździć po całych Niemczech. Może pojadę pod granicę Francji i wtedy spróbujemy złapać klewki. Można będzie się zapisać na tego regionalnego Pokemona u mnie na streamach, więc zapraszam serdecznie. Spicy Curry i Verdervi. Nice! Pięknie.
Ale piękna ilustracja. Super, po prostu super. I te jego poroża, tak jak się tutaj świecą obłędnie. Dark Patch, P-Sharp i buty treningowe. Końcóweczka Astral Radiance. Ja bardzo się jaram tutaj tymi wszystkimi boosterkami. Bardzo przyjemnie zleciało. Otwieranie Oshawott, Scyther, Stantler, Yanma, Hoothoot, Swinub Reverse, Gallade Holo, nice. Kolonia Gardenia Vigor. Chyba nie widziałem tej karty. Bardzo ładna ilustracja swoją drogą. Dobre dropy. Dobre dropy, naprawdę. Yanma, Drifloon, Sudowoodo, Combee, Ralts, Rufflet Reverse, fajnie, przyjemnie. Registeel. Tego też nie miałem, czyli patrzcie, wszystkie Regi chyba trafiliśmy. Regice, Regidrago, Registeel. Fajnie, cały komplet mamy do kolekcji już uzupełniony. I powinienem sobie zrobić całą listę kart z tego dodatku. Na pokemon.com można sobie pobrać takie checklisty, gdzie można sobie zaznaczać, jakie karty już mamy w kolekcji. To bardzo ułatwia sprawę, jeśli chodzi o kolekcjonowanie i o sortowanie kart, bo macie wszystko w jednym miejscu na takiej stronie posortowane, poukładane, pozaznaczane, jakie karty macie, jakich nie macie. Choi Reverse, rzadką kartą jest Glaceon, fajnie tutaj Sitrus Berry leży na ziemi, pewnie sobie zaraz je sobie smacznie zje. Yanmega w przestworzach i Cranidos w kwiatach. Ok, trzy boosterki. Na koniec, czy jeszcze jakiś potężny drop będzie, bo widzę, że ta strona booster boxa nie była aż taka obfita, ale <laughs> widzę, że coś złotego chyba trafiliśmy. Qwilfish, Oshawott, Hoothoot, Pawniard, Poochyena, Świątynia Sinnoh Reverse. Zamykam oczy, nie widzę tego. Teraz będzie mój okrzyk radości lub smutku, nie wiem, co to jest. <gasps> Hisuański Samurott V-Star. To jest zdecydowanie radość. Radość. Złota karta V-Star hisuańskiego Samurota, którego uwielbiam. Ja wybrałem w ogóle Samurota jako mojego startera, właściwie Oshawota. No to mam to, co chciałem. Wow, widzicie to? To jest hisuański Samurott V-Star, a to jest jego złota wersja tej samej karty. V-Star. Wow, no po prostu wow. Jak macie jakieś karty V-Star, to ja się bardzo chętnie zamienię. No ale po prostu ten drugi Samurott, tylko w wersji V-Star, no po prostu wygrywa wszystko dzisiaj. Cisnę z kolejnymi dwoma boosterkami, już tutaj nie liczę na nic, bo już mam wszystko to, co chciałem. Mam wszystko to, co chciałem. Hisuański Growlithe, Ursaluna jeszcze tutaj na koniec, Grant, Magia ostatniego boosterka. Przekonajmy się. Zostawcie łapkę w górę po więcej filmików, zobaczcie sobie całą playlistę odcinków z kartami Pokemon i widzimy się w Berlinie. Wow, Flapple! Alternatywny artwork, w sensie Trainer Gallery. Nice! Apple Drop ma taki atak. No naprawdę fajnie. Naprawdę przyjemny opening. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pa, pa!